Odpowiadając na pana pytanie, dlaczego pana w ogóle zaprosiłem? No raz, że to wielka przyjemność i zaszczyt wypić piwo z byłym premierem. Mamy bardzo mało byłych premierów, a poza tym ma pan tą fantastyczną cechę, że już pan jest na emeryturze, nie jest pan już politykiem, w związku z czym wolno panu powiedzieć więcej niż czynnym politykom. Jak się rozmawia z czynnym politykiem, on uprawia jakąś propagandę, czegoś tam nie powie, bo może mu zaszkodzić, a pan już może wszystko.
To prawda, ja się przez wiele lat musiałem gryźć w język na różnych konferencjach prasowych i publicznych wystąpieniach. Nie dlatego, że chciałem strzec swojego interesu, tylko obawiałem się, że jeżeli powiem coś za dużo, to uderzy w moje ugrupowanie. I czasami tak się zdarzało. Nie wiem, czy Państwo pamiętają tak zwaną powódź tysiąclecia, rok 1997, rzeczywiście olbrzymia powódź i jedno zdanie, który powiedział Włodzimierz Cimoszewicz, ówczesny premier. Powiedział zdanie, do którego trudno mieć zastrzeżenia. Powiedział, trzeba się było ubezpieczyć. Ale to zdanie miało szalone konsekwencje, łącznie z tym, że odebrało nam, bo to było w czasie kampanii wyborczej, że odebrało nam kilka punktów procentowych. Więc jak się jest szefem partii, tak jak pan, czy tutaj koleżanki i koledzy, którzy pełnią funkcje publiczne, to trzeba uważać, ale ja już nie muszę. Jestem w tej dobrej sytuacji, że już nic nie muszę, a wszystko mogę.
Brzmi jak dobra emerytura, wbrew temu, co Trela twierdził.